Po raz piąty w powiecie wałeckim są wręczane honorowe wyróżnienia Laur Powiatu Wałeckiego. To honorowe wyróżnienie przyznawane jest osobom fizycznym, osobom prawnym, a także instytucjom państwowym, samorządowym i społecznym, które przyczyniły się do gospodarczego, kulturalnego i społecznego rozwoju powiatu wałeckiego oraz jego promocji.
Prosimy osobę nagrodzoną. Jest to wieloletni prokurator rejonowy w Wałczu, pan Tadeusz Mikucki. Wielkie brawa, panie Tadeuszu, zapraszamy na scenę.
Serdecznie podziękować panu staroście wałeckiemu, panu doktorowi Bogdanowi Wankiewiczowi i całemu zarządowi powiatu wałeckiego, a także dla pana marszałka województwa zachodniopomorskiego i zarządu za tę wspaniałą inicjatywę i jej uwzględnienie, uhonorowanie mnie tym zaszczytnym wyróżnieniem, które wieńczy w jakiś sposób moje czterdzieści jeden lat pracy na szeroko pojętej ziemi szczecińskiej w organach prokuratury.
I kapituła odznaczeń, biorąc pod uwagę zaangażowanie władz, nagrodziła pana starostę Bogdana Wankiewicza medalem za zasługi dla W O P R, pana wójta Piotra Świderskiego srebrną honorową odznaką W O P R u. I tutaj mamy takie pewne zdarzenie prawne, że pan wójt jest też członkiem W O P R u i nie mógł otrzymać tego medalu, ponieważ te medale są przeznaczane tylko dla osób nie będących członkami W O P R u. Także panie wójcie, chyba trzeba będzie się wypisać z organizacji na przyszły rok, jakoś zakręcimy i ten medal dostarczymy, bo gabarytowo jest większy.
W imieniu wyróżnionych chciałem podziękować za to wyróżnienie, zapraszać na nasze bezpieczne wody, bo Wodne Ochotnicze Pogotowie jest sprawne, aktywne.
I działalność społeczna wyróżnienia otrzymują Ochotnicza Straż Pożarna w Golcach, a my pozwolimy sobie na scenę zaprosić pana Lecha Marchewkę, reprezentującego Ochotniczą Straż Pożarną w Golcach.
Powiatowy Związek Drużyn Z H P w Wałczu. Zapraszamy na scenę panią podharcmistrz Elżbietę Adamowską.
Powiatowy Urząd Pracy z Wałcza.
Projektodawca programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Jednostka od lat służy pomocą mieszkańcom Wałcza.
Chciałabym w imieniu własnym i w imieniu wszystkich pracowników Powiatowego Urzędu Pracy serdecznie podziękować kapitule za przyznanie nam tego zaszczytnego wyróżnienia.
Nagrodzenie w kategorii działalność kulturalna.
Pierwszy z wyróżnionych, czy też grupa pierwsza z wyróżnionych, to jest znana nam już od lat grupa Bodar, tym razem i Cyganeria.
Wyróżnienie w kategorii działalność kulturalna otrzymuje również pani Estera Marszewska i jej studio piosenki S.
Laur w dziedzinie kultury otrzymuje chór, chór Cantores w Człopie.
Mam ogromny zaszczyt, a jeszcze większą tremę podziękować.
Klub powstał w roku dwa tysiące ósmym z inicjatywy nauczycieli wychowania fizycznego Gimnazjum w Chwiramie, panów przed chwilą przeze mnie przedstawionych, czyli pana Karola Wawrzyniaka oraz Marcina Kozieja.
Wyróżnienie otrzymuje również szkółka piłkarska Orzeł dwa tysiące dziesięć Wałcz. Drużyna dziewcząt w kategorii U dziesięć jest jedną z siedmiu drużyn trenujących w szkółce piłkarskiej Orzeł dwa tysiące dziesięć Wałcz.
W kategorii działalność sportowa Laur Powiatu Wałeckiego otrzymuje Uczniowski Klub Sportowy Libero Wałcz.
Bardzo serdecznie chciałabym podziękować w imieniu zarządu klubu, w imieniu prezesa, pana Marka Zawieja i w imieniu moich zawodniczek. I gdybym wiedziała, że mogę tu zaprosić swoje malutkie dziewczynki, to na pewno bym je tu zaprosiła i czułabym się bezpieczniej i lepiej. Także nas, gdy się zdarzy jeszcze kiedyś przypadkiem następny raz, to na pewno, <laughs> na pewno nie będę stała
Dla wszystkich dziewczyn z Portofino wystarczy w samą
Samochodach miejsc i każda będzie mieć na kino tu w Portofino. Ty miałeś zostać w Portofino. Do miasta już wysłałeś list. Z moimi w morze miałeś płynąć, ty z Portofino i wrócić dziś.